Nie, nie powinniśmy się bać, a na to składa się kilka powodów. Popatrzmy na inne miejscowości letniskowe, czy to nad Morzem Bałtyckim, czy Morzem Północnym, czy Morzem Śródziemnym. Jeżeli na to popatrzymy, to zobaczymy, że te wszystkie terminale są w pobliżu miejscowości wypoczynkowych. I te miejscowości wypoczynkowe potrafią pogodzić tą działalność turystyczną, tą ofertę dla tych, którzy chcą spędzić czas na plaży nad morzem, z działalnością gospodarczą. Byłem w wielu portach, w wielu miejscowościach nadmorskich i bardzo często, będąc na plaży, widziałem w tle suwnice kontenerowe, dźwigi, prawda? Zawsze to jest tak, że ten port jest w pobliżu takiej czy innej miejscowości. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. W przypadku Świnoujścia staramy się maksymalnie odsunąć dostęp drogowy, kolejowy od dzielnicy mieszkaniowej po to, żeby jak najwcześniej odseparować ten ruch do Świnoujścia od ruchu na terminal i po to, żeby po prostu zwiększyć komfort mieszkańców, żeby oni nie odczuwali tego, że tam jakiś ruch, coś na ten terminal dojeżdża. Następnie ta odległość 2 kilometry od dzielnicy Warszów, która praktycznie jest prawie w całości zalesiona, powoduje, że powstaje naturalny ekran, który będzie oddzielał terminal kontenerowy od dzielnicy mieszkaniowej. I wreszcie sprawa kolejna to jest to, że po prostu działalność, przeładunki kontenerów są uważane za przeładunki najmniej szkodliwe, znacznie mniej szkodliwe niż przeładunki drobnicy klasycznej, niż przeładunki towarów masowych. No chyba tylko, że tak powiem, bardziej ciche są przeładunki LNG czy produktów płynnych. Ale mając po prostu port masowy w Świnoujściu, praktycznie w mieście, znają mieszkańcy uciążliwość pewnej działalności, jeżeli chodzi o przeładunki masowe, i próbują to przełożyć na terminal kontenerowy. Nie, to są zupełnie inne rzeczy, zupełnie inne sprawy. To jest tak, że ja mówię tu szczerze i uczciwie, jestem przekonany, że te oddziaływanie spowodowane hałasem nie dojdzie do dzielnicy mieszkaniowej na Warszowie.
Pływałem na kontenerowcach 5 lat, proszę pana, i ja cieszę się, bo na przykład mam syna, który pływa Ja tu byłem kilkakrotnie przy Świnoujściu, nawet woziłem tu na ten gazowy terminal ze Szwecji, woziliśmy, przynaleźliśmy 15 tysięcy ton kamienia, tak jest, bo tam ze Szwecji woziony był, tak?
Kamienia, tak? Tak, ja wiem, na falochron i na ten.
Ja wiem, bo tak jest. Proszę pana, ja jestem bardzo za tym, żeby ten terminal wybudować, żeby ludzie mieli pracę.
Tak.
A przede wszystkim miastotwórczym czynnikiem jest przemysł. I ten przemysł morski.
Tak jest. Tak jest.
Dziękuję panu bardzo
Trzeba, turystyka jest bardzo ważna, ale powinny być te zachowane proporcje.
oczywiście. Proszę pana, turystyka to jest tutaj na lewobrzeżu, tam wszystko jest.
Proszę pana, w tych wszystkich dyskusjach, jak były na temat terminala gazowego, ja pamiętam, to nieraz mówię radnym, pamiętam, jak jeden z radnych wstał i powiedział, jak się rozpocznie budowa terminala gazowego, do Świnoujścia nie przyjedzie ani jeden turysta.
No.
No.
Proszę pana, ja przewiduję, że w przyszłości nawet Międzyzdroje będą chciały być portem morskim, bo sobie wybudują, bo tam przejdzie na pewno, bo to taka jest teraz taka jest technika, nie?
No, tak. Zobaczymy, no ale proszę pana, no to jest normalna sytuacja. Są ludzie za, są ludzie przeciw, no.
No,
My staramy się przede wszystkim przekonać, na pewno tych przeciw, ale przede wszystkim podać rzetelną informację, nie?
tak. Informacja, tak jest.
Rzetelną.